Hej wszystkim, z tej strony Oli, Oli i ty i dzisiaj będziemy <clears throat> nagrywać filmik Przyjaciele, przyjaciele, super przyjaciele, na zawsze grupa przyjaciół i piesiek. To zaczynamy. Czas na film. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dobra, słuchajcie. Tak, tu jest tajemnicza skrzynia gdzieś. Więc musimy iść, no. Tylko tutaj jest. Tajemnicza skrzynia. Czy możesz się otworzyć? Oczywiście, że mogę. Wow! Ile tu rzeczy! Jakaś nawet cinecka. Coś to takiego. Jakieś takie coś. Oj! A teraz się zamknij. Już się zamykam. Oj. Super było przy tym otworzeniu. No. O! Prawie bym to spadła. Idziemy do domu? No, możemy. Po przyjściu do domu. O, ale fajna była ta tajemnicza skrzynia. I w ogóle taka duża. Taka wielka. No. A to jesteśmy my. Same dziewczyny. Same dziewczyny. No, ja też jestem waszą mamą. No, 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 to nie żart. To jest prawda, to jest prawda. To jest prawda i samorajda. A na koniec coś wam powiem. I nie zdradzaj tajemnicy. Ej! Dobra, dobra. To dopiero na koniec filmiku.
O, no, dobra, już powiem. Powiem. Ja umiem dwa łamańce językowe. Szedł Sasza suchą szosą i komponuj komplementy. Nie umiem. Szedł Sasza suchą szosą. Komponuj, komponuj. Nie. Komponuj komplementy, komponuj komplementy. No ale tylko komponuj, komponuj. A nie, trzeba cię zawieźć do szpitala. Ale to w drugim odcinku. Przyjaciele, przyjaciele, super przyjaciele. Pa, pa!